Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj mamy dla Was fantastyczne wieści. Zaprezentujemy najnowszą gazetkę promocyjną Biedronki, która będzie już od czwartku. Gotowi na zakupy pełne oszczędności i świetnych okazji? To zaczynamy. W tej gazetce Biedronka przygotowała mnóstwo atrakcyjnych promocji na różnorodne produkty. Nie zabrakło również wyjątkowych promocji na mięsa i wędliny. Kraina Wędlin oferuje szeroki wybór wysokiej jakości produktów. Jeśli planujecie letnie przyjęcia, koniecznie zwróćcie na uwagę ofertę napoi, w której znajdziecie gazowane, jak i niegazowane napoje, które ugaszą wasze pragnienie. I to wszystko w atrakcyjnych cenach. Dla miłośników słodkości Biedronka przygotowała również promocję na różnorodne ciasta i desery, które są świetne na każdą okazję, czy to piknik, czy uroczystość domowa. I to na tyle dziś z mojej strony. Ja już uciekam i mam nadzieję, że nasze przedstawienie gazetki Biedronka było dla Was pomocne i inspirujące. Nie przegapcie okazji, aby skorzystać z tych fantastycznych ofert. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia najbliższego sklepu Biedronki i czerpania radości z zakupów. I jak to zawsze ja, jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi ofertami gazetek sklepowych, promocjami i okazjami, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału Gazetki Sklepowe. Kliknijcie przycisk subskrybuj i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia przy kolejnej okazji i miłego dnia.